Wiecie, dlaczego ja nie lubię Wiedźmina? Dobra, powiem wam, czemu nie lubię Wiedźmina. Jak wychodził Wiedźmin jeden, to straszny hype był na tą grę. I moja ciocia stała pięć godzin w kolejce do Empiku. Ja nie wiem, który to był rok, kurwa, dwa tysiące szósty, piąty, w kurwę czasu temu. Moja ciocia, ówcześnie miała, nie wiem, z siedemdziesiąt lat, stała pięć godzin w kolejce do Empiku, żeby kupić tą grę, żeby nam ją sprezentować. Ja nie pamiętam, jakie święta były, albo Bożego Narodzenia, albo yy, jakieś tam święta były. I kupiła jedną kopię mi i jeszcze takiej Ani i, i Tomkowi. To jakby są dzieci, dzieci kuzynów mojej mamy. To ta ciocia to de facto to jest siostra mojej babci. No, no nieważne ciocia, nie? No i kupiła mi tą grę, bo tam wiedziała, że jakby gram na komputerze i dała, wsadziłem tą płytkę do C D roomu, zainstalowałem tą grę, odpaliłem ją i się okazało, że mam za mało ramu i mi ta gra chodziła w dwóch F P S-ach i się wkurwiłem wtedy. I już nigdy więcej Wiedźmina nie odpaliłem. Trauma z dzieciństwa. No. I kurwa mam, <laughs> mam za złe C D Projektowi, kurwa, że mi gra nie chodziła dwadzieścia lat temu. No. Zaraz zobaczmy. Wiedźmin jeden. Wiedźmin jeden wyszedł w dwa tysiące siódmym roku. Okay. W październiku. No. To ona, to ona musiała gdzieś to wtedy kupić i nam na święta to sprezentować. No. C D Projekt Red. Jeśli chcecie, żebym się pojednał z Wiedźminem... Zresztą, kurwa, nikt tego nie ogląda. Nawet jakby ktoś im podesłał tam do C D Projekt, to kurwa, ten patus wypierdalaj, kurwa. <laughs> Albo jeszcze by tam krzyknął jakiś community manager. Nie, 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 nie! Nie skręcajmy w mało fajnych twórców z Zyniak w niku. Chłopaki, tu siedzi Niter. Ja nic nie wiem o żadnym Zyniaku, kurwa. I nic nie wiem o żadnym Nitro. Tu jest Niter, tak? No. Zresztą proszę sobie, kurwa, przeczytać. Co tu jest? Niter. No. Ale to akurat dlatego, że mi nick zajebali na tym. Na kiku. No. Nie. Suchar o mnie mówił?